A czy, panie Jacku, da się nie martwić przyszłością? Czy jest jakaś właśnie recepta, żeby żyjąc tu, faktycznie żyć tu i teraz i nie zamartwiać się tą przyszłością? W jednym z wywiadów pan mówił, że życie rozumiemy wstecz, a przeżywamy w przód. I to piękne słowa, ale też bardzo właśnie prawdziwe, bo faktycznie my przeżywamy to nasze życie w przód. My się jednak tą przyszłością cały czas martwimy.
No to byłby stan idealny tak naprawdę, kiedy człowiek by się budził rano i miał takie poczucie, że ma czas do wieczora i ten odcinek może sobie jakoś zaplanować lub nie, ale że wieczorem zaśnie, czyli symbolicznie jakby znikał na parę godzin, prawda? Bo my podczas snu nie wiemy, co się dzieje z nami i dajemy światu odpocząć, nie denerwujemy się tym, co się wokół nas może wydarzyć. To jest kwestia wielu czynników, wieku, filozofii, wiary, treningu też, pewnych umiejętności. No właśnie, im bardziej się koncentrujemy na tym, co